Dzień dobry. Sorry, że zaniedbałam kanał, ale no trudno się godo. Pichci z Miki, no fajnie. Kolejna seria. Lato się kończy, ale czasami są gorąco. No i granita wchodzi idealnie. Slushy tak zwane. To dzisiaj zrobię trzy przepisy, ale na trzech odcinkach. Dzisiaj wylecą trzy odcinki, żeby nie zaniedbywać tak kanału. No sorki, to nie moja wina. Taki przepis, to trzeba blender.
Ja nie wiem, czy tą granitę będziesz robić w blenderze,
Chodzi lód chcę rozkruszyć.
Czy nie lepiej ci będzie w tym jednak?
Ale w tym lód?
Bo mi się wydaje, że w tym też.
Spróbujmy pierw takim czymś, potem może spróbujemy Nutribulletem. Spróbujemy.
Ten będzie mi się wydaje okej. Ten ci za bardzo zmiażdży ten lód i będziesz mieć papkę z tego.
No tak. No. Teraz was trochę przepraszam. Dobra. Dobra, koniec przeprosin. Koniec przeprosin. Wybaczone. Podaję wam rękę przez ekran. Proszę. Lód.
Gdzie jest twój zeszyt do matematyki? Zostawiłeś w szkole?
Tak, tak. Cicho bądź. Widzowie, zabieram lód jakby co. Mi się wydaje, że 6 kostek powinno być idealnie, bo no wiecie, no patrzcie, to ten mechanizm działa tak, że tu jest taka ciąka, no i tutaj robi się tak. No i ja będę to miksował. Ja wam powiem, ile to zajmuje, bo nie chcę was też okłamywać, bo znacie. Kurde, jak to się zamykało. Kurde, nie trafiłem.
Nie trafiłeś.
Widzowie, to jest typowa rzecz. Miki nagrywa filmik.
Daj.
O, stoi. Teraz to trzeba wsadzić lód. Tutaj nie wchodź w kadr. Cię widać. Dobra, robimy. I pytajcie.
Powoli, nie tak nerwowo.
Jeszcze to No ja się miksuję 30 sekund. Jeszcze. Słabo rozrobione. Ale czuję, że to musi być taki jak śnieg. Taki puch.
No, aż taki nie.
To musi być trochę jak chmurka. Trochę jak chmura to musi być. Przepraszam, że będę miksował na odcinku, ale powiem wam, dlaczego nie było filmów. Sprawa treningu. Taki jeszcze tam trochę jest tego puchu. Sprawa treningu i sprawa tego, że... No sprawy też prywatne. Typu spotkanie ze znajomym. Trenowanie Wicka chyba. Dobra, jest okej. Spójrzcie. Mamy o taki puch. Zgarnijcie ze ścianek. Teraz bierzemy jaki chcecie kubek i najlepiej sok malinowy, wchodzi idealnie, albo jak kto woli. Tylko to jest zdrowe. To spokojnie że na helena, ale mi nie chcę robić heleny. To jest ten pierwszy przepis. Jeszcze będzie jeszcze jeden przepis na granitę. Polecam wam to przekładać łyżką. To będzie za mało tego. O kur... Czas miksowania tym blenderkiem z przerwami około 2 minuty, bez przerw około minuta. A ja z wami też gadałem. Zapytać czemu nie nagrywam gier teraz? Bo mi się nie chce. Patrzcie. I mamy taki lód. Mam pół kubka. Ona się smakuje jak woda. Dodaję soczek. To jest bardzo satisfaction. Wlewamy go dosyć dużo. Bierzemy tą łyżkę. A. Soczek cieknie. I mieszamy, nie? Z tym lodem. Jest granita. I czas oczekiwania film trwa 5 minut. I bierzemy sobie słomę. Najlepiej złotą. Pyszne. Najlepiej tak pić.
Pyszne. Robię... Kiedyś miałem taki film nagrać, kiedy zacząłem nagrywać, ale sprawy. Tam na dole za dużo soku nałem. To się doda do wody po prostu. Tak moc boli. Jakbyście miksowali dłużej, to nie byłoby takich dużych kawałków jeszcze lodu. Do mixing około minuta 30 powinno być ok. No i wasze zdrówko. Jak mamy trochę tego soku, bo za dużo mi się lało, to bierzemy fit wodę, woda fit, i wlewamy sobie do wody. Ja pierdzielę. Zawsze jak ja nagrywam, to zawsze się rozleje woda. No fajnie. Jak ja kocham swoje szczęście. Jakby co, przepis na kawę, ja jej nie będę pił, bo to będzie...
Się zawsze rozlewa.
No trochę tak, bo... Przy filmie o jajkach sadzonych to się wylało. No. Idealnie soku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli filmik wam się spodobał, to macie subika możecie zostawić i łapeczkę. Pa, pa!